Ble. Dobra, weźmy kawałek jabłka. Teraz banan. Dobra, karaluchy chyba już nakarmione. Teraz szczur. Fuj, bardzo boję się szczurów. Ale wygląda na to, że będę musiała to zrobić. Proszę, ten kawałek sera jest dla ciebie. Mam nadzieję, że ci posmakuje. No i co mamy dalej? O nie! Tylko nie to! To pająk. Boję się pająków nawet bardziej niż szczurów. Nie mogę tego zrobić. Wygląda na to, że Wednesday też jest gotowa na super skomplikowany test. I coś mi mówi, że nie będzie to dla niej wcale super trudne. Zejdź mi z drogi. Co my tu mamy? Trzymaj to. Właśnie tak, okej. Teraz to. Co ona wyprawia? Wednesday, trzeba było jej tylko nakarmić. Proszę pani, niech lepiej pani uważa. Zaraz może się stać coś strasznego. Chyba Wednesday wypuściła karaluchy. O nie, są na całej tablicy. Co? Szczur też jest na wolności? Tym razem Wednesday przegięła. Też to widzicie? Pająk! Pająk jest na wolności. Wszyscy wychodzą z klasy. Chyba że oczywiście chcecie się zestarzyć o jakiś